Słuchajcie, widzowie, nie wiem, gdzie mam rzeczy. Groszek konserwowy. No nie wiem. Wiedzcie mi, czy będę przy groszku. Frytki z posypką, cienkie. Ja użyję frytek z firmy Proste Historie. Akurat nie mam rozmrożonych, no ale chuj bywa. I co teraz? Teraz jak już mamy takie frytki, cienkie, takie o, to je wsypujemy. Czytamy instrukcję przed wywaleniem tego na zewnątrz. Dobrze mnie słyszycie? Czyli trzeba nóż wyjąć. Tu jest nóż. Taki nóż. Pyk. Elo. Patrzcie, jakie... <clears throat> Ty, one są cienkie, one zajebiste będą, czyli one się szybko upieką. I to trzeba tak ładnie rozprowadzić. Przecież ja sobie mogę dać tu na przykład kamerę. Co wolicie widzieć? Fryteczki, co? Zrobimy tak, żebyście widzieli fryteczki, co robię. I teraz do dołu sobie damy trochę kamerę. Elo. Pyk. Potrzebujemy jakiejś szpatułki do rozprowadzenia tego. Na przykład mam taką, bo Amanda chyba złamała ostatnio. Pewnie wkurwiona zamykała szafkę. Amanda, gdzie jest? O, dobra, to tej użyjemy. To jest taka plastikowa. Frytki trzeba ładnie rozprowadzić, bo we frytkach z posypką chodzi o to, że można bardzo dużo innych rzeczy robić w trakcie, no nie? Okej. I teraz tak. Czytamy, co tu jest napisane. 220 stopni. No i to już jest taki trochę, kurde, programming level hard. I teraz trzeba nasłuchiwać, czy to się włączy. I to jest co, lampka? Okej, włączył się. Do frytek z posypką fajne jest to, że można dać wszystko, co mamy tak naprawdę. Więc ja mam... Ej, mam w ogóle zupkę kimchi ostrą, może też ją dzisiaj zjem. A ona jest ostra, czy nie? Chyba jest. Gdzie są te rzeczy? Co my tu mamy? Czerwona fasola, bardzo przydatna. Ale jestem tik, no nie? A... Słuchajcie, widzowie. Nie wiem, gdzie mam rzeczy. Groszek konserwowy. No nie wiem. Powiedzcie mi, czy będę przy groszku. Kukurydza. Kukurydza. Konserwowa? Nie wiem. Jest chyba taka jedna, co nie jest słodka. Pułapka na mole. To bym wam pokazał, ile to jest moli. Pomidory krojone nie. Co się jeszcze daje? Pomidory nie. Oliwki. Ja bardzo lubię sobie dodać oliwki. O, oliweczki. Oliwki. Im tańsze, tym lepsze. Ale nie ma. Amanda, skończyły się oliwki?
Nie widzę.
Na drzwiach.
Nie ma. A dobra, są. Oliwki. Jaki chcecie mieć układ kamery, to mi powiedzcie. I spamujcie, jak leci donate. Jebać cię. O, dziękuję bardzo. Dziękuję. Bardzo mi miło. Cieszę się, że jestem mężczyzną, który tak mocno pociąga ludzi, że piszą mi takie rzeczy. Szkoda, że tacy ludzie się tylko na YouTubie pojawiają, bo jak trzeba pokazać swój własny ryj na Facebooku, to już brakuje odwagi. I żeby poświecić własnym ryjem w internecie, ludziom brakuje odwagi. Ser! To jest najważniejszy element. I ser musi być bardzo dobry. Wyżej daj trochę. Szczypiorek. Szczypiorek jest też istotnym elementem, który jest... Gdzie są do szczypiorek? Niestety nie wiem, gdzie jest szczypiorek. Pokazałbym wam lodówkę, ale nie mogę, bo wtedy zobaczycie, jakie są inne challenge.
Czego szukasz?
Szczypiorku.
Lodówka.
Chodź się pokaż. Poka Amandę.
W lodówce.
W lodówce. Szczypiorek, szczypiorek.
Najniższa półka.
Widzę. Widzę, ale dwa pędy szczypiorku. Szczypiorku dużo też trzeba dać. Ej, kurwa. My nie mamy keczupu.
Ja kupiłam, Mateusz, przecież.
Gdzie jest?
Na drzwiach.
Jest, faktycznie. I czosnkowy też kupiłaś? Nie, jest. Uff, kurwa, ja zapomniałem o tym. Nie kupiłem tego nigdy w życiu.
Sos czosnkowy sobie.
A jak coś do mnie piszecie, to weźcie mnie oznaczajcie. Dobrze?
Słyszysz?
Słucham?
Sos czosnkowy sobie możesz zrobić sam. Masz jogurt.
Ja wiem, że mogę sobie zrobić sam sos czosnkowy, ale nie wiem, czy bym to chciał zjeść później.
Kamera ci się obróciła, Mateusz.
Wiem, bo to jest opętany dom.
Co naszykowałeś wokół siebie?
Wszystko chyba, co potrzebuję. Sos czosnkowy będziemy nasze łapie robić, jak 10K w donatach walniecie. Co wy na to? Stresuję się, Amanda, trochę. Zawsze jak graję takie streamy, to się stresuję. Okej, wsadzamy fryty do zamrażarki.
Co kurwa?
Znaczy, czemu ja mówię, kurwa, takie rzeczy do zamrażarki? 22 minuty. Jak to się czas ustawia, Amanda? Piwosz. I teraz tak, będziemy trzeć ser. Do tego jest potrzebna miska.
A teraz jak się schylam, to tego nie widzicie. Miska na ser. To będzie miska na szczypiorek. Tarka. Ja mam taką, kiedyś kupiliśmy z Amandą taką zajebistą tarkę, bo wcześniej mieliśmy taką plastikową, a taka plastikowa tarka to jest kant chuja rozbić, no nie? Jak mam sobie położyć ten telefon, żeby mi było łatwo czytać? Teraz dupy brak. No właśnie, brak. Nie widać, jak się schylam. Sami wybraliście. Nie no, ta tarka to jest, mówię wam, taki kurwa pogchamp. Zaraz zobaczycie, z jaką prędkością ja tu tnę. Ser Ramzes. Polecam. W Polsce ciężko dobry ser. W normalnej cenie. I teraz tak. Trzemy na grubych oczkach. To jest bardzo istotne. Jebnij browara na raz i się w łeb, kurwa, synek, jebnij. I trzemy. Jak się trze, to trzeba dużo siły. Ach. I trzeba jęczeć tak cały czas. Ach. Ach. Gdzie można kupić Ramzesa? W Leclercu. Skąd ten ser? Ze sklepu. Zaraz sobie coś zrobi, zaraz to ci kurwa stary zrobi, jak zobaczysz, że o 22 masz kurwa jeszcze komputer włączony i nie śpisz. Wakacje się skończyły, lekcje niezrobione. Dziś na twoje urodzinki zamówiłem sobie koszulkę. Bardzo fajnie, milutko. Dobry wieczór. Cześć Rejnewar. Będzie shot? Z czego kurwa shot? Jak 3 ser? Jak miałby być nazwany? Kiszak 3 ser? To jest content, który chcecie oglądać? Ech. Dwa piwa wypił, no kurwa, przynajmniej umiem dobrze liczyć. Maciusiu, kurwa, z czatu, kolejny. Ej, fajnie, bo jak ostatnio przecież dużo streamuję na Facebooku, to nie widzę tych wszystkich zjebów, no nie? Które się boją czegoś napisać. I w tym momencie mogę sobie ich wszystkie wiadomości poczytać i się po prostu pastwić nad tym. Co oznaczają te runy na palcach? One oznaczają jebać sąd. Dawaj znak ludziom, którzy piją kielona. Co, będziecie pić kielona? Za moje zdrowie? Pana palce nie na czat, spokojnie, to jest wszystko. To jest wszystko, goście, tak zaplanowane. Raczej się wstydzą niż boją, no to myślę, że wstyd jest trochę uczuciem połączonym ze strachem, co? Wstydzisz się jednak z jakiegoś powodu.
Dlatego na YouTubie jest zajebiście dużo śmiesznych cymbałów. No, ja ci powiem, dziki wieprzu, że fajnie jest odsapnąć od tych kurwa cymbałów. Się ich cały czas oglądało. Ten browarek to ciemny rodzaj piwka? Tak. To jest Irish Beer, bardzo dobry, polecam. Kiszak węgorza za twoje zdrowie. Co to znaczy węgorz? Że wciągasz koks za moje zdrowie? Czy ja używam tarki jak Cejrowski? Nie wiem, jak Cejrowski używa tarki. Koszulka założona, 07 Jegerka stoi. Geniusz nietaktyczny, witamy z powrotem w gronie sponsorów. Ile lat pykło? 41. Gdzie te różowe okulary kupiłem? W Sinsayu. Ile minęło czasu od wsadzenia sera? Kiedy mam pić za twoje zdrowie? No nie wiem, dawaj donate, pijemy od razu. Witam serdecznie w gronie sponsorów. 10 minut, 6-7 minut, 30 minut. Okej, 6 minut. 7 minut. 10 minut. Ile było? 44. No to 7 minut minęło. Dobrze gadacie. I to jest taka końcówka sera. Ją tak trzeba trochę zetrzeć, ile się da, żeby było więcej na frytkach, ale się po prostu... Dobry ser taki. Śmierdzi trochę. No ten ser dajemy. Jego tak trzeba trochę potegować, żeby był puszysty bardziej. Tego. Zebrać wszystko. Tarkę wytrzepać. Tarka nam już prawdopodobnie nie będzie potrzebna, więc ją odstawiamy do zlewu. Co jest? Zapis do obejrzenia. Kurwa, reklama mi się. Ja to dobrze, to ja zarobię na tej reklamie. I tu się nie można poparzyć, to trzeba uważać. A już tu czuję zapach ziemniaczków. Dobry zapach ziemniaków. Szczypior teraz kroimy. Szczypioru też jest bardzo dużo potrzebne, więc ja szczypior wyjmuję. Nie mam żadnych nożyczek takich specjalistycznych do szczypioru. Tu mam miskę na szczypior. Biorę nóż, wcześniej przygotowany, szczypior myję.
Cyk. Trzeba go strzepać dobrze. Nie widzicie mnie, no nie? Czekajcie, trzeba wrócić do tego widoku. Tak o. Dobra, tniemy szczypior. Mam zajebiste okulary, dziękuję, to dla kobiet są okulary. Czy was też wkurwia ta obramówka? To możesz siedzieć i tak bardzo mocno pięści zaciskać, że jest obramówka taka wkurwiająca, bo nie chce mi się teraz tego na szybko zmieniać. Masz dwa wyjścia. A. Wyjść ze streama, wyjście B. Przemęczyć się z tą obramówką i za pół godziny po prostu jej już nie będzie. Ale dobrze kroję ten szczypior. Dziwus, kurwa, kolejny wspierający. Dziwus byś na Facebooku patrona wykupił, a nie na YouTubie. Bogactwo, skurwysyny. Zajebiście, już na chlebek zarobione, to mi się podoba. Tak być powinno. Wydaje mi się, że te fryty się już kurwa zwróciły. Na Facebooku niebo przyps. Okej, rozumiem, Dziwus. Panie Mateuszu, jest 30, już styknie? Czy dalej robić? Styknie, jak najbardziej. Tak o. Siup w zium. Okej, i teraz ten szczypior. Patrzcie, to jest taki lifehack, który kiedyś zobaczyłem na necie. Że bierzesz tu szczypior, tutaj dajesz deskę i to wrzucasz tu do tej deski. Patrzcie, takie lifehacki, że kurwa zaraz to dis w filmie wykorzysta. Tak, odajesz i teraz tu w tą dziurę to wrzucasz wszystko, pa. Elo. Zajebiste, nie? Pierwszy raz to w życiu dopiero wykorzystałem.
Siup wzium. Zasłoniłem wszystko ręką. No to kurwa peszek. Co teraz? Sitko. Kładziemy to nad zlewem. Całkiem czuję się w tej kuchni jak ryba w wodzie. Powiem wam. Od razu jak ktoś stream ogląda, to widać, że ogarnięty jestem. Tu fasolę wrzucam, to do kosza. Tylko nie wiem, jak tego teraz wywalić, bo stoi statyw. Kukurydza. Kukurydza, proszę bardzo. Ja dam tylko kukurydzę firmy M i K, ponieważ uważam, że są to najsmaczniejsze kukurydze. Czekam na przelewik, panowie. No kurwa, takie jest życie youtubera. Na wszystkim się da zarobić, nawet... A! Nawet na kukurydzy. Żeby więcej sztućców nie marnować, to pomieszam wszystko nożem. Są dwa główne składniki, które trzeba wymieszać. Można jeszcze dać groszku, ale ja za groszkiem nie przypadam. Ale kukurydza i fasola musi być. To jest podstawa frytek z posypką. Ok, to mamy wymieszane. Teraz trzeba przejść do pokrojenia oliwek. No i oliwki już mają to do siebie, że to jest bardzo ciężkie do krojenia. To jestem praworęczny, to może bym to tak ustawił. Nie? O! Więc wyjmujemy sobie powoli oliweczki. Łyżki złote, kurwa, tylko mam na chacie. A wy jak tam? Pewnie jakieś miedziane, kurwa. Chuja miedziane. Plastikowe jakieś pizze zamówiliście. Pizze, kurwa. Pierogi pewnie jakieś zamówiliście, albo schabowego w jakimś barze mlecznym na happy hour przed zamknięciem chwilę i zajebaliście dodatkowy zestaw plastikowych sztućców. Na tym lecicie już czwarty rok. Pyk. Oliwek dużo. Zakręcamy. Łyżkę mogę wyciągnąć. Kroimy oliwki. Oliwki można dwoma metodami, słuchajcie, kroić. Pojedynczo lub kilka naraz. Ja wolę kroić pojedynczo. Przemieszam sobie te. Ty, bo te. O! Patrzcie, jak mi ciepło uderzyło w okulary.
Frytki są przemieszane. A oliweczki kroimy dalej. Oliwki później wymieszamy z resztą tego farszyku. Oliwki na talerz przykrywasz drugim. Kurwa, taki lifehack. Ty, mam ochotę go spróbować. Dobra, talerz, ale no nie mogę tego tak przykryć. Muszę to tak przykryć, żeby widzieć tu dół. Ty, damy jakiś taki zajebisty kadr tu trzeba zrobić. Bogactwo, kurwa, bogactwo. Jak mam to zrobić, żebyście to widzieli, jak to będę ciął? Tak, pa. Pyk. I teraz potrzebuję dłuższego noża. Ty, kurwa, działa. O lol. Ej. LOL. Trollololo. Tylko je trochę spłaszczyłem. I normalnie oliwki wszystkie pocięte. Kolo co lifehacka rzucił. To ja chcę jeszcze pociąć. WoW, lifehack działa. No wy się śmiejecie, ale w obecnych czasach i na obecnym stadium rozwoju internetu mało który lifehack działa. Posypka, o właśnie, to jest posypka. Posypkę będziemy mieszać teraz. Tak o, nożem, żeby sztućcu więcej nie brudzić. To jest posypka. Jeszcze do tej posypki można dodać mięso. No ja teraz nie dodaję, bo nie jadę ostatnio. Ale bez problemu sobie możecie dodać, tylko mięsa nie mieszacie z tą posypką. Tą posypkę zostawiacie świeżą, mięso smażycie na patelni. Możecie użyć czego chcecie. Kurczaka, albo wieprzowego, albo tego z krowy, jak się nazywa. Jak się nazywa mięso z krowy? Wołowe. I to wtedy podsmażacie na patelni, dajecie to, a później, to ja wam powiem kiedy, bo się pogubicie. Wołowe. Problem jest z frytkami, w sensie to nie jest problem, to jest takie bardzo tricky, jak się robi frytki, że na początkowym etapie ich robienia wydaje się, że ich się bardzo mało zrobiło, no nie? Ale to jest to nie jest prawda, bo dopiero jak się je je, to widzicie, że jest ich już dużo. To już musi ciężkie działo teraz wlecieć. Takie o.
Dobra, będziemy je teraz przerzucać, żeby się nie poparzyć. Trzeba dać tak. Te trzeba dać na tył, a te trzeba dać na przód. Widzicie? Ja mam teraz kurwa rękawicę, która ma odporność na ogień, więc się nie poparzę. I to ona ma zajebistą tą odporność. To jest taka pierwsza lepsza rękawica. Mogę tego dotknąć na lajcie, mogę to przytrzymać. Wiem, że mi się nic nie stanie. To jest taki termoobieg, ale ten termoobieg to jest taki chujobieg. Cyk. Dobra. Myślę, że jest w porządku. 2 minuty teraz odliczamy. Teraz tak, wyjmujemy fryty. W drugą łapę biorę ścierkę dekoracyjną, bo może się przydać just in case, żeby to złapać. Ok, jest git. Teraz to tylko tak muszę obrócić i tu muszę wsypać te fryty. I to jest... LOL, jedna fryta tylko wypadła. Także jestem niezły kocur. Muszę to teraz przestawić na niższy poziom. Więc odkładam to tu. Frytę pozostałą zjadam. Pierwszą warstwę, którą dajemy, to dajemy sera. Ale dajemy bardzo mało tego sera. Tak o, po prostu tu kruszymy po tych frytkach, on się tu zaraz trochę rozpłynie. Ale nie dajemy go jakoś turbo dużo, bo to jest błąd, który się robi przy frytkach z posypką. Jak się da tylko jedną warstwę sera. Lepiej dać dwie warstwy sera, cieńsze, ale dwie. Ok. Mamy pierwszą warstwę. Uklepujemy to. Ja to zazwyczaj stopą uklepuję, no nie? Ale ręką też można. Tego. Przed chwilą się drapałem po jajach tą ręką. Tak. Mamy tak fryty ugniecione. Teraz wrzucamy naszą posypkę. Całą. Wam się wyda, że jest tego za dużo. Ale to jest tylko złudzenie. Nothing is true, everything is permitted. Jak to kiedyś powiedział prezydent Polski. To tak samo tutaj rozwalamy. Tworzy nam się kolejna warstwa posypki i dajemy resztę sera na samą górę. Dobrze to wygląda, czy nie? Zajebiście to wygląda. Zajebiście to to smakuje, wam powiem. Tego. I tu rozprowadzamy. To jest już trochę taka warstwa trochę mokra. I teraz to dajemy do... Pyk. I jeszcze trochę składników nam zostało, których nie użyliśmy. Używamy ręcznika, nie dekoracyjnego, tylko normalnego ręcznika. To jest też istotne. Sałatka z frytek? Nie, nie, nie. Pyk. Będzie mi ciężko operować i kamerą, i wsadzaniem tego. Dobra, muszę pierwszy postawić kamerę.
Z waszą starą nie mam takiego problemu ze wsadzaniem, bo zawsze mamy wtedy kamerzystę. I to wrzucamy do mikrofalówki, znaczy do tego. To nie jest mikrofalówka, jak to się nazywa, piekarnik. I to już na przykład tak sobie 170 stopni. Myślę, że już go nawet możemy wyłączyć, bo to chodzi o samo ciepło, ale za minutę go dopiero wyłączymy. Gitara siema, nie?
At the same time,
Pyk. Ale to leciutko tylko. To danie ma samo w sobie bardzo dużo smaku.
I loved alone. Then in my childhood, in the dawn,
Czy za 500 zł zrobię tu i teraz sos czosnkowy?
from and ill, the mystery which binds me still.
Lekko przyprawiam ziółkami. Kurwa, chyba trochę to za mocno przyprawiłem. Dobra, chuj, zioła prowansalskie są dobre same w sobie.
Cliff of the mountain, from the sea
To nie ma... Ale ładnie pachną. I teraz ktoś pytał, kiedy dodajemy szczypiorek. Teraz dodajemy szczypiorek. Bierzemy go na łyżeczkę i tak o... Nie, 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 źle zjebałem.
in the sky, flying thunder and the storm that took the
Teraz dajemy sos. To jest bardzo istotne, ile tego... A, gorące. To jest bardzo istotne, ile tego sosu się dodaje. Patrzcie. Patrzcie, dzieci, się uczcie. Bierzecie sos i lejecie go w taki sposób w kratę. Czyli wciskasz ketchup. Tak o. Dużo, dużo, dużo dajecie tego ketchupu. I w drugą stronę. Tego. Teraz dajecie sos czosnkowy. I lejecie też w kratę. O kurwa. Trzeba tak nim wstrząsnąć. Ketchup pod G. No kurwa, a jak? Na jak? Elo. I teraz dodajemy szczypiorek. Na to sypiemy, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Voila. Frytki z posypką są gotowe, moi drodzy. Teraz je trzeba zaserwować w odpowiedni sposób. Czyli muszę teraz na kam 2 musicie sobie wpisać. Daję drewnianą tackę, żeby nie spalić stołu. Pyk. Ja bym chciał w chuj otworzyć własną restaurację. Może to kiedyś faktycznie zrobię.